Dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału Wolski o Wojnie i zapraszam do obejrzenia odcinka, w którym porozmawiamy sobie i odpowiemy na pytanie, czy Polska ma strategię. Odcinek ten jest oczywiście na bazie Strategii Bezpieczeństwa Narodowego oraz głównych kierunków rozwoju, czyli G K Z, Sił Zbrojnych R P na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego dziewiątego. Dwa ważne dokumenty opracowane przez Biuro Bezpieczeństwa Narodowego i wokół tych dokumentów porozmawiamy sobie, jak wygląda gradacja dokumentów strategicznych w Polsce i czy mamy tą strategię, czy też jej nie mamy. Mam nadzieję, że odcinek będzie ciekawy, ale zanim do niego przejdziemy, tradycyjna prośba o lajkowanie, subskrybowanie gdzieś tutaj, komentowanie na dole, no i oczywiście możecie wesprzeć kanał i moją osobę w programie Patronite. Tu u góry jest odnośnik. I po tym paśmie autoreklamy zapraszam do obejrzenia odcinka. Na wstępie sobie odpowiedzmy na pytanie, czy Polska ma strategię. Tak ma. Natomiast gdybyście zadali pytanie, czy Polska ma jednolitą strategię wojskową, jeden dokument nazwany Strategia Wojskowa, to odpowiedź brzmi nie. Ale to nie znaczy, że tej strategii wojskowej nie ma. Otóż nie. Jest, ale rozproszona na cztery różne dokumenty. Zagmatwane? Na pierwszy rzut oka trochę tak, taki trochę typowy bałaganik się tutaj wkradł, ale nie jest tak źle i zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego nie jest tak źle. Gradacja dokumentów strategicznych w Polsce jest dość prosta i opiera się ona zasadniczo o trzy szczeble. Pierwszym i nadrzędnym jest oczywiście Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej, a mianowicie artykuł piąty. Cele narodowe. No i ta konstytucja jest w teorii niezmienna albo zmieniana bardzo rzadko. To jest najważniejszy dokument. Inne akty prawne są oczywiście, muszą być w zgodności z konstytucją. No i oczywiście tam są siłą rzeczy zapisy bardzo, bardzo ogólnikowe. Potem, jeżeli chodzi o gradację polskich dokumentów strategicznych, mamy Strategię Bezpieczeństwa Narodowego, czyli S B N. Strategia Bezpieczeństwa Narodowego jest dokumentem cyklicznie wydawanym przez ośrodek prezydencki. No i ostatni tego typu dokument, czyli S B N, jest z dwa tysiące dwudziestego roku. Za moment sobie przez niego przejdziemy i zobaczycie, na ile odpowiada on realnym wydarzeniom ze świata. Nie jest tak źle. I pod Strategią Bezpieczeństwa Narodowego, gdzie mamy dokument cykliczny w bardzo szerokim ujęciu, ujmujący znowu dość ogólnikowo, ale całe państwo polskie, dokładnie całe, mamy dopiero potem strategię wojskową. I na poziomie strategii wojskowej podmiotem są Siły Zbrojne R P. I teraz, czy mamy jednolity taki jeden pojedynczy dokument, który pewnie częściowo byłby tajny albo nie, który może sobie każdy żołnierz i oficer wziąć i przeczytać? Nie, nie mamy. Nie mamy dlatego, że żołnierz albo oficer, który chce poznać strategię wojskową dla Sił Zbrojnych R P, musi sięgnąć do, uwaga, czterech różnych dokumentów. Dwa z nich są tajne, Dwa kolejne są w większości tajne, w małym stopniu są jawne. Pierwszym tajnym, a właściwie ściśle tajnym dokumentem jest dyrektywa obronna. Drugim, również tajnym, a właściwie ściśle tajnym dokumentem jest plan użycia sił zbrojnych. I to są dokumenty, do których, żeby mieć dostęp, trzeba mieć tam klauzulę tajne albo ściśle tajne. Kolejnym jest plan użycia sił, przepraszam, kolejnym dokumentem jest program modernizacji technicznej, czyli ten sprzęt, który planujemy kupić dla Sił Zbrojnych R P, żeby mogły zrealizować dyrektywę obronną i plan użycia sił zbrojnych. I program modernizacji technicznej jest w większości niejawny. Znaczy kiedyś był bardziej jawny, a obecnie jego jawność jest bardzo, bardzo ograniczana i w zasadzie to, co w tej chwili widzimy, to są takie szczątki tego, co, co kiedyś było komunikowane. No i na koniec mamy strategiczny przegląd obronny. Jest to dokument, który jest dokumentem diagnozującym, powiedzmy, zagrożenia, wyzwania, rekomendującym pewne kierunki rozwoju. No i strategiczny przegląd obronny jest dokumentem częściowo jawnym, ale większość jego, powiedzmy, najważniejszych wniosków i rekomendacji jest niejawna. No inaczej rzecz biorąc, jak sami widzicie, nie ma w Polsce jednolitego dokumentu na wzór na przykład amerykański lub francuski. Stworzenie takiego dokumentu było, byłoby oczywiście rzeczą jak najbardziej ze wszechmiar pożądaną, ale nie jest prawdą, że niczego nie ma. Po prostu zamiast eleganckiego jednego dokumentu mamy cztery różne dokumenty, ale nieprawdą jest, że my tej strategii w ogóle nie mamy. Nie mamy jednolitego dokumentu. No i oczywiście trzeba pamiętać o tym, że ta strategia wojskowa jest dokumentem o dużo węższym ujęciu, gdzie podmiotem są tylko siły zbrojne, niż Strategia bezpieczeństwa narodowego, która jest dokumentem cyklicznym i zdecydowanie szerszym. Kiedyś, a mianowicie w dwutysięcznym roku, mieliśmy zapisaną jednolitą strategię wojskową. To nie jest tak, że ona nigdy nie została opracowana w Polsce i to, że, i to nie jest prawdą, że nigdy nie było takiej strategii opracowanej. Owszem, raz została opracowana w dwutysięcznym roku, powstał taki dokument i dobre by było powrócenie do tego, co kiedyś zostało opracowane, oczywiście nie w sensie ówczesnych zapisów, no bo jednak dwadzieścia trzy lata minęły, ale w sensie samego ducha i idei, czyli stworzenia jednolitego dokumentu, bo tak to by było pożądane bez dwóch zdań. Natomiast w dwutysięcznym roku powstała jeszcze jedna rzecz, a mianowicie strategia obronności. I to był dokument, ta strategia obronności to był dokument między strategią bezpieczeństwa narodowego a strategią wojskową. I ta strategia obronności dotyczyła całego państwa. Podmiotem było całe państwo i wszystkie jego możliwe służby, instytucje, organa. I to był dokument pośredni pomiędzy jednak w pewnym sensie ogólną strategią bezpieczeństwa narodowego, a już dokładną strategią wojskową. No i z tej gradacji, którą Wam przed chwilą wyżej wymieniłem, wynika w zasadzie dziewięćdziesiąt procent nieporozumień i mówienia, że strategii wojskowej nie ma. No, jako jednolitego dokumentu nie ma, a zamiast tego mamy cztery dokumenty różne, które mieszczą się w ramach tej strategii wojskowej. No i mamy też strategię całkiem dobrze opisaną i zdefiniowaną na poziomie strategii bezpieczeństwa narodowego i na poziomie oczywiście konstytucji.
Myślę, że w tym momencie minęło, nie wiem, pięć minut nagrania dosłownie, a ja już w zasadzie dla ciekawskich odpowiedziałem na pytanie postawione w temacie odcinka. Natomiast zostańcie jeszcze chwilkę, postaram się Wam opowiedzieć o gradacji dokumentów strategicznych i co one zawierają, przynajmniej w tej części, w której można stwierdzić, że coś jest jawne i można to opisać. Więc zostańcie chwilę, zapraszam na część drugą. Najważniejszym dokumentem jest oczywiście Konstytucja i artykuł piąty Konstytucji, który głosi, że Rzeczpospolita Polska strzeże niepodległości i nienaruszalności swojego terytorium, zapewnia wolność i prawa człowieka i obywatela oraz bezpieczeństwo obywateli, strzeże dziedzictwa narodowego oraz zapewnia ochronę środowiska, kierując się zasadą zrównoważonego rozwoju. No i dla Sił Zbrojnych R P najważniejszą wytyczną strategiczną jest strzeże niepodległości i nienaruszalności swojego terytorium oraz zapewnia wolność i prawa człowieka i obywatela oraz bezpieczeństwo obywateli. Potem jest dziedzictwo narodowe i tak dalej. I to jest najważniejsza wytyczna, która jest obowiązująca dla Sił Zbrojnych R P od momentu uchwalenia Konstytucji. Natomiast pod nią mamy S B N, czyli Strategię Bezpieczeństwa Narodowego. No i teraz przejdźmy sobie do S B N. W Strategii Bezpieczeństwa Narodowego mamy cały rozdział poświęcony Siłom Zbrojnym Rzeczypospolitej Polskiej i ten cały rozdział jest dość mądry, ponieważ zawiera on takie wzmianki jak na przykład wysiłki na rzecz przyspieszenia rozwoju zdolności operacyjnej Sił Zbrojnych R P poprzez zwiększenie dynamiki wydatków na obronę, kontynuację adaptacji struktury dowodzenia Sił Zbrojnych R P czasu pokoju i wojny, uzupełnienie stanów osobowych i sprzętowych do zakładanych poziomów, dostosowanie programu szkolenia, budowanie systemów antydostępowych, manewrowy charakter działań i zdolność do długotrwałego przebywania poza miejscem stałej dyslokacji. Oczywiście mamy zwiększenie zdolności mobilnych wojsk oraz efektywność systemu ich wsparcia i zabezpieczenia logistycznego, więc zobaczcie, że punkt czwarty, a my już mamy mowę o logistyce, czyli o tym, co jest w armii chyba najważniejsze. Oczywiście o doskonaleniu zarządzania zasobami osobowymi Sił Zbrojnych R P, o zbudowaniu zintegrowanego systemu świadomości sytuacyjnej opartego na różnych rodzajach środków rozpoznania, łączności i dowodzenia, w tym krajowych systemach satelitarnych i bezzałogowych, przy zachowaniu pełnego bezpieczeństwa kryptograficznego, skuteczna obrona powietrzna, w tym przeciwrakietowa, zdolności Sił Zbrojnych R P, budowanie do precyzyjnego rażenia celów na dalekie odległości oraz obrony przeciwlotniczej i przeciwpancernej, zdolności wojsk specjalnych, no i oczywiście pełne spektrum działań militarnych w cyberprzestrzeni, w tym do działania w przestrzeni kosmicznej, przepraszam, jak również do działań informacyjnych. Usprawnienie systemu rezerw osobowych, No i dość ważny punkt trzy dwanaście, dążenie do budowy zdolności do pełnej obrony i ochrony interesów morskich państwa, zwłaszcza zdolności operacyjnych marynarki wojennej oraz wzmocnienie współdziałania w układzie sojuszniczym i regionalnym, realizowanie programu budowy wojsk obrony terytorialnej, kawałek o przemyśle obronnym, żeby niezależnie od formy własności długofalowo realizował on potrzeby sił zbrojnych R P. Te dwie strony, czyli strona osiemnasta i dziewiętnasta ze Strategii Bezpieczeństwa Narodowego, to jest dokument strategiczny wyznaczający pewne kierunki dla sił zbrojnych R P. One siłą rzeczy są oczywiście ogólne, tu nie przeczytacie sobie szczegółowo o jakichś miecznikach, Apaczach, Abramsach, K dwa, K dziewięć, <clears throat> o poszczególnych programach, o poszczególnych yy, strukturach sił zbrojnych. Znowuż, to jest dokument o pewnym stopniu ogólnikowości, który jest wytyczną dla wojskowych. Tak? Pamiętamy, to jest dokument między konstytucją, która jest najbardziej ogólna, a strategią wojskową rozbitą na cztery dokumenty, która jest już szczegółowa. Tak? Czyli to jest szczebel pomiędzy. Oprócz rozdziałów Strategii Bezpieczeństwa Narodowego o siłach zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, mamy oczywiście rozdział o cyberbezpieczeństwie, inne rozdziały. Pamiętajmy jeszcze raz, Strategia Bezpieczeństwa Narodowego, czyli S B N, obejmuje całość państwa. Tak? Wszystkie kierunki dotyczące całego państwa jest wydawana cyklicznie przez ośrodek prezydencki. Natomiast wszedł nam kolejny element, który też jest ze wszechmiar warty omówienia. I kolejnym dokumentem są główne kierunki rozwoju Sił Zbrojnych R P oraz ich przygotowań do obrony państwa na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego dziewiątego. Czyli mówimy tutaj o czternastu, no prawie piętnastoletniej perspektywie, czyli tego, co się dopiero będzie działo. I to jest dokument, który jest wydany w ramach piętnastoletniego cyklu planistycznego. Priorytetem są oczywiście Siły Zbrojne R P. I co ten dokument zawiera? Dokument wskazuje priorytety w zakresie modernizacji technicznej sił zbrojnych i obejmuje takie obszary jak rozwój potencjału wojsk lądowych, poruszenie zdolności do zwalczania pełnego spektrum środków napadu powietrznego i rakiet balistycznych, zagrożenia w cyberprzestrzeni oraz rozwój zdolności do ochrony morskich interesów państwa. Zobaczcie, moi drodzy, że ośrodek prezydencki wydał G K R, czyli główne kierunki rozwoju sił zbrojnych, i cztery najważniejsze rzeczy to są wojska pancerne i zmechanizowane, zwalczanie środków napadu powietrznego i rakiet balistycznych, cyberprzestrzeń i marynarka wojenna. Tak, to są cztery najważniejsze rzeczy. No i tutaj oczywiście niżej mamy zaznaczone, że w tym celu na, wskazuje się celów celowe, w tym celu uznaje się, że należy pozyskać sprzęt wojskowy działający w środowisku sieciocentrycznym, między innymi bezzałogowce, broń precyzyjnego rażenia, wielowarstwowy system obrony powietrznej, rozwój satelitów i satelitarnych systemów komunikacji, obserwacji Ziemi i tak dalej, defensywny i ofensywny rozwój środków obrony w cyberprzestrzeni, no i oczywiście sztuczna inteligencja i zbiory danych. W zakresie organizacyjnym priorytetowo traktuje się wzmocnienie wschodniej granicy R P poprzez formowanie kolejnych jednostek wojskowych i rozwój infrastruktury, wzmacnianie i odstraszanie obrony flanki NATO, doskonalenie struktur dowodzenia, zapewnienie kompletowania sił zbrojnych R P do zakładanych poziomów, no i doskonalenie systemu mobilizacyjnego, w tym rozwój systemu rezerw osobowych. I jak sami możecie zauważyć, to jest Coś bardziej szczegółowego niż strategia bezpieczeństwa narodowego i tutaj ośrodek prezydencki już pokazuje pewne generalne kierunki rozwoju i pewne konkretne rzeczy. Przy czym jeszcze raz podkreślę, że w przypadku modernizacji technicznej uznano wojska pancerne i zmechanizowane, środki napadu powietrznego i rakiety balistyczne, czyli obrona przeciwlotnicza, cyberprzestrzeń i siły i marynarkę wojenną R P. No dobrze, kolejne dokumenty, które można omówić, to jest oczywiście dyrektywa obronna, która jest tajna, więc nie damy rady jej omówić. To jest plan użycia sił zbrojnych, który też jest tajny i też nie damy rady go omówić. Ale potem mamy program modernizacji technicznej, czyli P M T, który na bieżąco z Dawidem Wam opisujemy w różnych poszczególnych częściach przez w zasadzie od początku istnienia kanału, więc P M T regularnie macie omawiane na tygodniówkach, ponieważ połowa tygodniówek jest na temat P M T i polskich zakupów. I znowuż P M T jest realizowany w sposób ustalony, planowy i widać, że siły zbrojne R P mają pewną określoną koncepcję, którą po prostu realizują. No i na końcu mamy strategiczny przegląd obronny, który jest częściowo jawny. Jest to bardzo kontrowersyjny dokument, zwłaszcza ten z dwa tysiące szesnastego roku, zwłaszcza gry wojenne wokół tego dokumentu. Tu jest bardzo wiele kontrowersji wokół S P O i jego rekomendacji, ponieważ on pierwotnie był tworzony w pewnym określonym celu. Dokument ten jest oczywiście częściowo jawny, możecie do niego sięgnąć. Najciekawsze rzeczy, czy przynajmniej w mojej ocenie, są niejawne. Natomiast te cztery dokumenty, czyli dyrektywa obronna, plan użycia sił zbrojnych, P M T i strategiczny przegląd obronny, składają się na strategię wojskową, której niestety jako jednolitego dokumentu nie mamy i taki jednolity dokument, jeszcze raz podkreślam, w mojej ocenie powinien powstać. Co więcej, powinien z niego powstać jawny abstrakt, który byłby dostępny dla wszystkich, tak żeby obywatele wiedzieli takie rzeczy, bo uważam, że, że mają święte prawo wiedzieć o pewnych kwestiach związanych z wojskiem i z siłami zbrojnymi R P, skoro płacą podatki. Natomiast na koniec, moi drodzy, jeszcze taka ważna uwaga, czyli trochę mojego ględzenia, a mianowicie często się pojawiają zarzuty, że robimy coś przypadkowo, że to nie ma sensu, że zakupy, które podejmujemy, są kompletnie szczapy i dlaczego tu kupujemy pięćset HIMARSów, a tu potem dwieście pięćdziesiąt, a tu jakieś trzysta czumło, a tu kraby, a tu coś innego, tu tysiąc borsuków i pojawiają się w internecie komentarze, że to jest bez sensu, że, że to są przypadkowe zakupy, albo wybory, albo tamto, albo siamto, albo dotowanie ukryte polskiego przemysłu obronnego. No nie. To nie wygląda tak, ponieważ znowuż jest problem, właściwie klęska polityki informacyjnej Ministerstwa Obrony. My mamy konkretne plany, ile chcemy mieć dywizji, ile chcemy mieć brygad, ile te brygady mają mieć batalionów, ile mają mieć sprzętu i pod te konkretne plany, niestety niejawne, kupujemy określone ilości sprzętu. I wydaje się, że jest to przypadkowość albo są to przeskalowane zakupy, tak w internecie, w różnych mass mediach wyszydzano plan zakupienia ponad pół tysiąca wyrzutni rakietowych, ale słuchajcie, tyle potrzeba, bo żebyście rozumieli, jaka jest logika.
Pewne niejawne analizy dyrektywy obronnej i tak dalej stwierdziły, że do obrony Rzeczypospolitej Polskiej i terytorium przed przeciwnikiem takim jak Rosja potrzebujemy sześciu dywizji. To, czy demograficznie wykonalne jest powołanie tych sześciu dywizji, to jest na razie troszkę inna sprawa, tak? Ale potrzebujemy sześciu dywizji. To jest pewien taki wariant optymalny. Każda z tych dywizji powinna mieć cztery brygady, czyli potrzebujemy sześciu czterobrygadowych dywizji, czyli potrzebujemy dwudziestu czterech brygad różnych, tak? Lekkie, średnie i ciężkie. I teraz z założenia te dwadzieścia cztery brygady, każda z nich będzie miała dywizjon artylerii rakietowej, czyli D A R. I jak sobie policzymy dwadzieścia cztery dywizjony artylerii rakietowej razy dwadzieścia cztery wyrzutnie w każdym dywizjonie, no to nagle się okazuje, że potrzebujemy po prostu pięćset siedemdziesiąt sześć wyrzutni rakietowych. Po prostu musimy je mieć, tak? Bo to jest to, co jest potrzebne, żeby nasycić etat. No ale oprócz dywizjonów artylerii rakietowej przy brygadach mamy pułki artylerii, które zmieniają się w brygady artylerii, tak? Każdy pułk artylerii miał dwa dywizjony artylerii rakietowej, no i jeżeli liczymy sobie przynajmniej sześć brygad artylerii rakietowej, no to nagle się okazuje, że potrzebujemy, z których każda będzie miała kilka dywizjonów artylerii rakietowej, no to nagle okazuje się, że potrzebujemy kilkaset kolejnych wyrzutni, tak? Czyli to są te czumo brakujące na przykład, albo na odwrót, nieważne. W każdym razie okazuje się, że potrzebujemy no, ponad siedmiuset wyrzutni rakietowych. Jeżeli popatrzymy sobie na czołgi i znowu policzymy sobie, ile będziemy potrzebowali batalionów pancernych, no to okazuje się, że potrzebujemy i Abramsów, i no, docelowej liczby czołgów K dwa, które w przyszłości zastąpią wszystkie Leopardy. Jeżeli popatrzymy sobie na to, ile potrzebujemy bojowych wozów piechoty w myśl jakichś tam zakładanych struktur, no to znowu się okazuje, że te tysiąc czterysta borsuków to jest początek, a jeszcze ma być przecież ciężki niepływający B W P, tak? Więc słuchajcie, to nie jest tak, że te ilości są brane z czapy i ktoś sobie palcem napisał, nie, że może nie palcem, ktoś wpisał do Excela i zostaw tak, niech będzie, tylko to wynika z pewnych określonych przesłanek. Natomiast problemem nie jest to, jak te przesłanki wyglądają, tylko to, że nie jest to po prostu komunikowane obywatelom. Ponieważ gdyby powstał jeden dokument, który by mówił: szanowny panie Kowalski, pani Nowak, mm, otoczenie geopolityczne Polski wygląda tak a siak. Naszym przeciwnikiem najważniejszym potencjalnym jest Rosja. Do skutecznego obrona, obrony terytorium, żeby państwo nie musieli uciekać, potrzeba tyle i tyle dywizji, czyli sześć dywizji, dwadzieścia cztery brygady, tyle samolotów, tyle okrętów i tak dalej. I ten, te jednostki potrzebują tyle i tyle sprzętu, czyli siedemset wyrzutni rakietowych, tysiąc czołgów, dwa tysiące bojowych wozów piechoty dwóch typów i tak dalej, i tak dalej. Tak? I w krajach zachodnich tego typu dokumenty są. We Francji, Wielkiej Brytanii, w Niemczech, w Kanadzie, w U S A, w Australii, no bo tam po prostu obywatelom tłumaczy się, dlaczego te siły zbrojne wyglądają tak, a nie inaczej. Jakie mają wyzwania, przed którymi stoją, jakiego delikatnie naszkicowanego potencjalnego przeciwnika, jaką muszą mieć strukturę, jaki sprzęt.
To często nie jest jeden dokument, czasami to są dwa lub trzy dokumenty, ale one są jawne, one są publicznie dostępne i każdy może sobie te dokumenty ściągnąć i po prostu przeczytać, dlaczego siły zbrojne powinny wyglądać tak, a nie inaczej, dlaczego potrzebują takiego, a nie innego sprzętu i dlaczego płaci się tyle, a nie tyle, tyle, a tyle podatków, tak? Chciałbym doczekać czasu, że u nas, u nas też w Polsce powstanie taki dokument, który będzie tak chociażby bardzo oględnie na, na poziomie jawnym diagnozował i pewne rzeczy podawał obywatelom, zwłaszcza że na Zachodzie to są czasami zaskakująco szczegółowe dokumenty, tak? Jasno pokazujące pewne rzeczy. Co więcej, w raportach na przykład parlamentarnych na Zachodzie często jest podana średnia sprawność śmigłowców, czołgów, samolotów, ponieważ tam jest kultura, w której przyznawanie się do błędu lub pokazywanie pewnych słabych obszarów jest przyczynkiem do udoskonalania czegoś i do zmieniania na plus oczywiście. A u nas panuje przekonanie, że jeżeli gdzieś jesteśmy słabi, to absolutnie nie możemy tego pokazywać, bo przeciwnik to wykorzysta. No, pewna specyficzna kultura strategiczna w Polsce i pewien brak jednolitego dokumentu, czyli tej strategii wojskowej, czyli wąskiego dokumentu, rozbitego obecnie na cztery różne, i brak pewnych części jawnych powoduje, że po prostu no, ludzie zainteresowani tematem, ale też dziennikarze, mass media nie wiedzą, skąd się biorą pewne zakupy, tak? I słyszymy takie z punktu widzenia typowego Kowalskiego autentycznie e, fantastyczne ilości sprzętu, tak? Tu siedemset wyrzutni rakietowych łącznie, tu tysiąc czołgów, dwa tysiące bojowych wozów piechoty, tu sto parę samolotów. No, z tego takiego miszmaszu i troszkę bałaganu niestety bierze się no, nie tyle nieznajomość, co brak możliwości wytłumaczenia, że te zakupy wbrew pozorom mają sens, tak? Ponieważ ja krytykuję, o czym wielokrotnie mówiłem, demografię, czyli kwestię tego, że prawdopodobnie tych sześciu dywizji nie uda się powołać ze względu na problemy demograficzne i ze względu na to, że absolutnie nie ma żadnej woli politycznej i wojskowej na odwieszenie zasadniczej służby wojskowej. Za to nie wróci. No i w związku z powyższym to w zasadzie posyła do piachu nomen omen pomysł stworzenia sześciu dywizji, chociaż ich struktury powstaną, tak, bo wojsko wychodzi z założenia, że lepiej powołać struktury, lepiej te struktury stworzyć z odpowiednią ilością sprzętu, ponieważ gdyby się wydarzyło coś takiego jak na Ukrainie, no to oczywiście będą wezwania do wojska, tak. I tu już nikt się nie będzie szczypał, tylko, tylko, tylko po prostu będzie mobilizacja i tyle. Natomiast z punktu widzenia armii, no pewne rzeczy muszą powstać i muszą być zrobione. I na tyle, na ile ja mogę ocenić te plany z jakiejś tej mojej perspektywy, wiecie, jak to czasami mówimy z Dawidem, zaglądanie przez dziurkę do klucza, od klucza do pokoju, to te plany są sensowne. Tak, one są skrojone pod obronę przede wszystkim wschodniego, wschodniej Polski i północno-wschodniej Polski. One są skrojone pod obronę terytorium Polski przeciwko przeciwnikowi takiemu jak Rosja, z pewną pomocą natowską, ale założeniem, że ta pomoc natowska może być dużo mniejsza niż się wydaje, bo nie wiem, na przykład wydarzy się coś na Pacyfiku. Albo Niemcy coś głupiego odpalą. Tak, no i z założeniem tej mniejszej pomocy NATO niż teoretycznie jest ona deklarowana, Tworzymy określone siły zbrojne zdolne do walki w określonym środowisku z określonym przeciwnikiem. No i przez to te siły zbrojne muszą mieć te sześć dywizji, muszą mieć odpowiednią artylerię, muszą mieć odpowiednią obronę przeciwlotniczą. I wiecie, my to wszystko tworzymy. I teraz to, co się zadzieje w ciągu najbliższych dwóch lat, czyli do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to jest trochę musztarda po obiedzie. Też częściowo zakupy ratunkowe, jak na przykład K dwa i K dziewięć, znaczy te K dwa koreańskie na standardzie z Korei i K dziewięć na standardzie z Korei, to wszystko jest dostosowane do polskich wymagań. Natomiast to, co jest najważniejsze z punktu bezpieczeństwa Rzeczypospolitej, to lata faktycznie dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego dziewiątego, czyli kolejna piętnastolatka. Czyli kolejne piętnaście lat to będzie czas, gdzie Rosjanie przez pewną część tego okresu będą lizali rany po wojnie na Ukrainie, a my z kolei jako kraj, wbrew pozorom bogaty, zasobny, będziemy zmieniać swoje siły zbrojne, będziemy te siły zbrojne modernizować i będziemy je tworzyć pod określony scenariusz. A ten scenariusz będzie bardzo jasny, a mianowicie stajemy się amerykańskim hubem obecności w Europie Środkowej, stajemy się bardzo ważnym w tym rejonie świata sojusznikiem Stanów Zjednoczonych i stajemy się krajem, który będzie musiał w jakiś sposób być w stanie zapewnić obronę państwom bałtyckim, czyli Litwie, Łotwie, Estonii. Zobaczymy, co się wydarzy z Ukrainą, zobaczymy, jak się skończy wojna na Ukrainie. Natomiast no, już widać bardzo wyraźnie, że ułudą jest armia mała, ułudą jest armia tylko i wyłącznie zawodowa. No i ułudą jest wierzenie, że automatyzacja i postęp załatwi wszystko. Na koniec, na koniec dnia jest dalej potrzebny żołnierz z karabinem, który po prostu broni terenu, który zajmuje teren, który no, walczy i niestety czasami ginie w obronie własnego państwa. I wyrazem tej świadomości jest też to, jak zmieniają się siły zbrojne R P i naprawdę tam siedzą mądrzy ludzie, tak? Ponieważ mamy szefa sztabu generalnego, czyli generała Rajmunda Andrzejczaka, mamy dowódcę generalnego, czyli generała Kukułę, no i mamy dowódcę operacyjnego, czyli generała Piotrowskiego. I tam mamy naprawdę trzech super fajnych generałów, mega mózgi, z których D G, czyli generał Kukuła, przygotowuje siły zbrojne i szkoli w okresie pokoju, D O, czyli dowódca operacyjny, zarządza nimi w razie wojny, no i mamy jeszcze sztab generalny, czyli generała Andrzejczaka. Tak, czyli ten triumvirat, że tak powiem, ale bardzo, bardzo dobrze obsadzony personalnie, że tak powiem, triumvirat zajmuje się wytyczaniem kierunków rozwoju sił zbrojnych R P. Generalna konkluzja z tego odcinka, którą, o którą, co do której proszę Was, żebyście ją zapamiętali. Mamy strategię. Mamy strategię obrony państwa polskiego, mamy szereg dokumentów strategicznych, które to opisują i definiują. To nie jest tak, że ich nie ma, nie, my je mamy. Nie mamy jednolitej strategii wojskowej, czyli dokumentu tam powiedzmy trzeciego poziomu, tak, czyli od najbardziej ogólnego do, do bardziej szczegółowego. Tego dokumentu nie mamy jednolitego. Powinien on powstać, ale mamy zamiast jednego jednolitego dokumentu, mamy cztery różne dokumenty, z których dwa są po prostu tajne, dwa są w większości niejawne.
Więc to nie jest tak, że nie ma niczego. I na bazie tych strategii, tych dokumentów strategicznych, o których Wam wspominałem, szyta jest pewna określona, konkretna struktura sił zbrojnych R P i pod tą strukturę są dokonywane pewne określone zakupy. Czy wszystko wypali? W moim odczuciu nie, natomiast generalny kierunek moim zdaniem jest słuszny. I tą konkluzją przejdźmy do zakończenia. I to by było tyle, drodzy widzowie. Dziękuję bardzo, że byliście, dziękuję, że oglądaliście, dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentowanie na dole. No i wielkie gorące podziękowania dla patronów, którzy wspierają kanał w programie Patronite. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Jutro będzie odcinek z panem pułkownikiem Piotrem Lewandowskim, tygodniówka w czwartek. Dawid składa w pocie czoła mewę i wyślemy ją do autoryzacji. Oczywiście, jak dostanie autoryzację marynarki wojennej, to mewa się od razu pojawi na kanale. No i cóż mogę rzec. Obserwujcie kanał, zostańcie z nami. Dziękuję bardzo, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć.